Poczekajcie chwilę.
No kurwa, ja czekam. Nie patrzę, jaki najebany, kurwa.
Stiven, co ty?
Kręcisz film?
Mhm.
Tak, nakręcisz film? Ja też, ja też się nakręcić, bez kitu.
Pojebało cię?
Jakbyście zobaczył, kurwa, zobaczył, czuł, czuł. Kurwa, Darek, ja też się nakręcę, kurwa, jak się zobaczy.
Powiedz coś.
Coś.
<laughs> No, no to dobry.
Powiem ci, że mam przejebane, nie?
Dlaczego?
W robocie?
Nie, po robocie.
Dlaczego? On po robocie pije.
Jestem najebany, kurwa, mam, ja pierdolę.
No i o to chodzi, kurwa.
No co, o co chodzi? Czy...
Kurwa, dawaj.
<laughs>
Jedziesz.
Pierdolę.
Stiven, będziesz mistrzem YouTube'a.
Dobra. Koniec.
Nawin coś.
Nawij coś.
Młode pokolenie, wjeżdża na, na scenę.
Coś nawijam.
Dawaj.
Jesteśmy na stacji, teraz masz, właśnie. Teraz idę się spać. Idę spać i chuj, muszę kłaść.
Ale się czuję, jesteśmy na stacji, dawaj, kurwa, zatankujesz.
<laughs> Na pieniądze?
Dawaj, no kurwa.
Ja pierdolę, chyba się najebałem trochę.
No co ty?
A to tylko wasza wina jest.
Nasza wina?
Ja pierdolę, a to moja?
Nas, nasza, nasza, moja, moja i Romana niby? My też piliśmy i co, i się nie najebaliśmy.
Dobra.
Kurwa.
Cześć.
Hello.
<laughs> Stiven! No nie rób nam takich rzeczy.
Kontruj ręcznie.
<laughs> Rysiek!
Ty, jakby w Ryśka jechał.
Brawo.
Dawaj.
Idziesz, Marcin? Marcin, idziesz?
To to prowadzimy nic.
Do mnie? Ja już idę w kimę.
Co?
W kimę idę zaraz. Się spotkamy i nagramy.
Dobra.
Praskie klimaty.